Po raz dziewiąty na placu przy Urzędzie Miejskim w Policach odbył się Dzień Starego Miasta, impreza o charakterze zarówno rozrywkowym, jak i edukacyjnym. Motywem przewodnim tegorocznej edycji była ekologia. Organizatorzy, czyli Ośrodek Pomocy Społecznej w Policach, Rada Osiedla nr 2 i Szkoła Podstawowa nr 1 w Policach, główny nacisk położyli na integrację lokalnych społeczności, a także pobudzenie ich zaangażowania w sprawy społeczne.
W tym roku także podjęliśmy tutaj tematykę ochrony przyrody, ekologii. To jest bardzo taki temat na czasie. Dbamy o to, żeby w naszym mieście żyło nam się jak najlepiej. Też tutaj mamy wiele organizacji, stowarzyszeń, które zajmują się przede wszystkim pracą z rodziną. Chodzi o to, żeby pokazać, jak można inaczej aktywnie spędzać wspólny czas, jak można nawiązywać bliższe relacje z sobą nawzajem. Przede wszystkim ten piknik nas łączy, integruje, ale też stawia stowarzyszenia, ośrodek pomocy, szkoły, rady osiedla jako partnerów wspólnych, bo robimy to razem dla nas wszystkich.
Podczas imprezy stowarzyszenia z terenu gminy Police mogły zaprezentować swoją działalność. Na scenie Dnia Starego Miasta nie mogło zabraknąć występów zespołów dziecięcych.
Hop, hop, tralala, tańczę, gdy muzyka gra. Hop, hop, tralala, tańczę, gdy muzyka gra.
Starostwo Powiatowe w Policach planowało na czas remontu drogi Police-Szczecin prowadzącej przez Przęsocin zamknąć drogę, a przejazd udostępnić jedynie okolicznym mieszkańcom i komunikacji miejskiej.
Iż przygotowywaliśmy się do tej koncepcji i nadal się przygotowujemy i jesteśmy w trakcie. Jednak mogę powiedzieć na ten moment, że niezależnie od deklaracji, które publicznie złożyłem o przygotowaniu zmiany organizacji ruchu, która rzeczywiście by uwzględniała odprowadzenia całego ruchu u mieszkańców na Mścięcino do Szczecina, a pozostawienie tutaj tylko służb komunalnych, komunikacji, taksi i mieszkańców Przęsocina, dziś mogę powiedzieć, nabieramy pewnych wątpliwości.
O zmianę organizacji ruchu wnioskowało Szczecińsko-Polickie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne, które swój wniosek argumentowało wydłużającym się czasem dojazdów autobusów linii 101, 107 i F. Niezadowoleni ze skierowania ruchu przez Skolwin i Stołczyn są mieszkańcy tych osiedli, którzy kierują swoje uwagi do szczecińskiego magistratu.
Stąd też bierzemy to wszystko pod uwagę i nie jest wykluczona koncepcja taka, ale w tym celu pracujemy z służbami policji, no bo tak jest z organizacją ruchu i z prezydentem miasta Szczecina i niewykluczone jest, że odstąpimy.
Decyzja ma zapaść do końca bieżącego miesiąca.
W sobotę na boisku sołeckim w Tatyni odbył się festyn Pożegnanie lata zorganizowany przez strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej w Tatyni. Był grill, dmuchany zamek, a także konkursy i zabawy dla najmłodszych. Jak przystało na strażacki festyn, były również pojazdy strażackie i pokazy. Podczas trwania festynu strażacy zachęcali do wzięcia udziału w głosowaniu na projekty polickiego budżetu obywatelskiego, a zwłaszcza na ten związany z ich jednostką. Projekt dotyczy przebudowy istniejącego budynku i dobudowy garażu murowanego i ocieplonego na potrzeby Ochotniczej Straży Pożarnej z Tatyni. Inwestycja pomoże w utrzymaniu wysokiej gotowości bojowej, chodzi bowiem o garażowanie samochodu pożarniczego MAN. W okresie od jesieni do wiosny z samochodu spuszczana jest woda, aby nie zamarzła. Na ponowne napełnienie zbiornika potrzeba kilkunastu minut, tak ważnych w momencie ratowania życia i mienia. OSP Tatynia to 26 strażaków, którzy biorą udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych nie tylko na terenie gminy Police. Głosować na projekty można za pośrednictwem strony www.bo.police.pl. Głosowanie potrwa do 22 września. W niedzielę 29 września od godziny 13 na Stadionie Miejskim przy ulicy Siedleckiej 2B w Policach odbywać będzie się rodzinny festyn charytatywny na rzecz Jarosława Prymaczuka, chorującego na chłoniaka.
Mój mąż leczy się na chłoniaka od 2014 roku i na ten moment większość alternatyw u nas w Polsce zostało wykorzystanych ze względu na leczenie chemią. Organizm jest osłabiony i serce i nie można pewnych leków już u nas podać.
Zachęcamy wszystkich Państwa, wszystkich Policzan, Szczecinian, wszystkich dookoła, którzy będą zainteresowani, którzy gdzieś będą w pobliżu, żeby przyszli, naprawdę przyszli i wspomogli pana Jarosława. Przedłużenie życia o 2 miesiące to są 24 tysiące. To zbierzmy 50, zbierzmy 30, 50, zbierzmy tak, żeby pan Jarek mógł 3, 4, 5, 6 miesięcy dalej w miarę normalnie funkcjonować. I oczywiście będziemy oczekiwać jeszcze odpowiedzi z Monachium od doktora Woźniaka. Mamy nadzieję, że to będzie jakaś dobra odpowiedź.
Mąż jak gdyby był tutaj w tym momencie, powiedziałby walczyć, walczyć i do samego końca walczyć.
Będą tradycyjne stoiska, smakołyki, będzie loteria fantowa i tu jest ważna uwaga, w loterii fantowej będzie losowanie tak zwanej głównej nagrody.
Licytacja jak zawsze. Mamy w zanadrzu fajne gadżety, mamy koszulkę Jana Bednarka z meczu ostatniej reprezentacji Polski. Mamy oczywiście klubowych, mamy Pogoń Szczecin, siatkarki. Chcemy działać, żeby pomóc panu Jarosławowi.
Bo razem możemy więcej.
Tak, to hasło przyświeca nam cały czas i dzięki temu, że im więcej nas jest, tym więcej możemy pomóc.
Trwa budowa 6-kilometrowej ścieżki rowerowej łączącej gminę Dobra z Jeziorem Głębokie. Termin ukończenia inwestycji planowany jest na koniec sierpnia 2020 roku. Ścieżka rowerowa, która ma poprawić mobilność zarówno mieszkańców gminy Dobra, jak i Szczecina, przebiegać będzie od granicy administracyjnej gminy Dobra przez Wołczkowo w kierunku Jeziora Głębokie. W ramach inwestycji istniejące skrzyżowanie ulicy Lipowej z ulicą Słoneczną w Wołczkowie zastąpi rondo, dzięki któremu ma zwiększyć się płynność na tym odcinku drogi. Gmina Dobra na realizację tej inwestycji pozyskała dofinansowanie na poziomie 6,7 miliona złotych. Podróżnik, pasjonat historii oraz autor książki Azyl Zapiski Stalkera Tomasz Silnicki był w sobotę gościem Transgranicznego Ośrodka Edukacji Ekologicznej w Zalesiu, gdzie w ramach prelekcji pod tytułem Tajemnice Czarnobyla i Fukushimy opowiadał o swoich wizytach w strefie wykluczenia wokół czarnobylskiej elektrowni jądrowej oraz w elektrowni atomowej w japońskiej Fukushimie. To właśnie w tych miejscach doszło do dwóch największych w historii katastrof jądrowych.
Ludzie do dzisiaj nie wiedzą, co się wydarzyło w Czarnobylu, ani w Fukushimie. Nie interesują się tym, więc tak naprawdę niczego nie wiedzą, ale z zasady boją się energetyki jądrowej i jak pokazuje historia, mają w tym dużo racji.
26 kwietnia 1986 roku na skutek zaniedbań i błędów konstrukcyjnych prętów kontrolnych doszło do dwóch wybuchów w reaktorze nr 4 czarnobylskiej elektrowni jądrowej. W wyniku powstałego po silnym trzęsieniu ziemi tsunami doszło do równie poważnej katastrofy w jednej z elektrowni atomowych zlokalizowanych w pobliżu Fukushimy.
Ja jestem za tym, żeby turystów tam wpuszczać, natomiast w ograniczonych ilościach. Żeby po prostu nie zadeptano tej strefy, nie zniszczono jej, bo ja widzę, jak ona z roku na rok upada, więc ja bym bardzo chciał, żeby była ograniczona liczba ludzi, ale żeby cały czas ta turystyka była, ponieważ uważam, że to jest fantastyczna lekcja historii dla każdego człowieka, szczególnie dla takiego, który się nie zna na tym temacie.
Tomasz Silnicki kilkukrotnie odwiedził zarówno Czarnobyl, jak i Fukushimę. Podczas swojego wystąpienia przybliżył słuchaczom to, jak wyglądało życie przy elektrowniach przed katastrofami, jak do nich doszło i jak obecnie wyglądają te miejsca.
Tam od 1986 roku nic się nie zmieniło. To jest cały czas jeden wielki skansen Związku Radzieckiego. Natomiast tam jest bardzo spokojne życie, tam się nic nie dzieje prawie. No nie z wyjątkiem oczywiście terenu elektrowni.
Piłkarze Chemika Police pokonali przed własną publicznością Nielbę Wągrowiec 2-0. Bramki dla gospodarzy strzelili Andrzej Protasenko i Jakub Sobecki. Po 180 sekundach spotkania gospodarze prowadzili 1-0. Jako pierwszy na listę strzelców wpisał się pomocnik żółto-zielonych Andrzej Protasenko, który precyzyjnym uderzeniem pokonał Patryka Łagodzińskiego. Wynik spotkania już 4 minuty później ustalił Jakub Sobecki. Podopieczni Andrzeja Tychowskiego wygrali przed własną publicznością z Kotwicą Kołobrzeg 3-1. To czwarte ligowe zwycięstwo piłkarzy Świtu Szczecin w obecnych rozgrywkach. Świtowcy w trzech ostatnich spotkaniach zdobyli zaledwie 3 punkty, remisując kolejno z rezerwami Pogoni Szczecin, Nielbą Wągrowiec i Gromem Nowy Staw. Goście natomiast przed starciem przy ulicy Stołczyńskiej mieli na swoim koncie 5 zwycięstw i zaledwie 2 porażki. Do Skolwina przyjechali po kolejny komplet punktów, czego zapowiedzią była bramka dająca prowadzenie już w 7. minucie spotkania. Na listę strzelców wpisał się Marcin Trojanowski. W 27. minucie wynik spotkania wyrównał Adam Nagórski pewnie z rzutu karnego, pokonując bramkarza rywali. Na 2 minuty przed gwizdkiem kończącym pierwszą część spotkania żółtą kartką ukarany został piłkarz Kotwicy Kołobrzeg Dawid Retlewski, który chwilę wcześniej był ciągnięty za koszulkę przez rywala. Napastnik Kotwicy miał spore pretensje o tę sytuację do arbitra. Prowadzący niedzielne zawody sędzia ukarał niesfornego zawodnika drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartką. Po zmianie stron grający w przewadze gospodarze dążyli do strzelenia bramki dającej prowadzenie. Sztuka ta udała się w 67. minucie meczu za sprawą Adama Ładziaka. Wynik spotkania ustalił w 85. minucie Łukasz Kopeć. W doliczonym czasie gry czerwoną kartkę obejrzał jeszcze Marcin Trojanowski. Piłkarze z Kołobrzegu ostatnie sekundy spotkania zmuszeni byli kończyć w dziewiątkę.